Dziś w naszym przedszkolu dużo radości, bo dużo choinek tutaj zagości.
Jestem srebrnym świerkiem, przyjechałem prosto z lasu i od razu dzieci ubrałem je jak księcia. Patrzcie, jestem cały we srebrze. Mam srebrne łańcuchy, bombki i gwiazdeczki. Jestem tak piękny, że powinienem sobie znaleźć odpowiednią żonę.
Witaj, srebrny świerku, witajcie dzieci. Może jestem trochę za wysoka, ale za to wyglądam jak jodła królowa. Sami widzicie, że jestem obsypana złotem, mam złote łańcuchy, bombki i kokady. Czy chcesz, srebrny świerku, aby zostałam twoją żoną?
Poczekaj chwileczkę, muszę zobaczyć jeszcze inną choinkę.
Witajcie dzieci, witaj jodło, witaj świerku. Jestem sztuczną choinką. Jestem bardzo trwała, mogę stać wiele lat i nie zgubię igiełek. Dzieci ubrały mnie w tym roku jak wróżkę z bajki. Mam kolorowe bombki, łańcuchy i pawie oczka. Wigilinie zapalają na mnie światełka i zimne ognie. Jestem najpiękniejszą kolorową choinką ze wszystkich choinek. To ja powinnam zostać twoją żoną.
Poczekaj chwileczkę, muszę zobaczyć jeszcze inną choinkę.
Witajcie dzieci, jestem słodką choinką. Nie mam na sobie nic sztucznego, żadnej sztucznej biżuterii, ani złotej, ani srebrnej, ani kolorowej. Na moich gałązkach wiszą za to same smakołyki, orzeszki, pierniczki, cukierki, jabłuszka czekoladowe, cukierki i ciasteczka. Mam tyle słodyczy, że mogę rozdawać je dzieciom. Myślę, że to ja zostanę twoją żoną.
Poczekaj chwileczkę, muszę zobaczyć jeszcze inną choinkę. Chciałem zobaczyć tą zwykłą choinkę, taką zieloną, pachnącą lasem, pod którą zajączek sypia i śnieg otulają białym puchem. Chyba taką choinkę chciałbym za żonę.
Słyszałem każde twoje słowo, srebrny świerku. Kiedy wędrowałem przez las, spotkałem twoją zieloną choinkę. Kiedy powiedziałem twojej zielonej choince, że pragniesz pojąć ją za żonę, choinka posmutniała, wzięła gęsie pióro, papier i napisała list, który prosiła, abym przeczytał wszystkim tu obecnym. Drogi srebrny świerku, nie mogę zostać twoją żoną, ponieważ muszę zostać na mojej polanie, gdyż jestem ozdobą lasu. Dzieci w każdej chwili mogą przyjechać do mnie sankami. Srebrny świerku, wyobrażam sobie, jak dumnie świecisz srebrnymi lampkami i wiesz, że dzieci czekały na ciebie i na Mikołaja. Wybrano ciebie, abyś był ozdobą świąt Bożego Narodzenia. Przecież możemy wszyscy razem spotkać się w piosenkach o choince, Mikołaju, kolędach. Życzę wam wszystkim wesołych świąt. Zielona choinka z lasu.
A teraz, jak prosiła zielona choinka, zaśpiewamy wspólnie kilka piosenek.
2, 3, 4.
Co Rosłaś na polanie, dzisiaj przyszłaś do nas. Jakie miłe to spotkanie, choinko zielona, choinko pachnąca jak zielony las. My ciebie lubimy, a ty lubisz nas. Na gałązce choinkowej wiszą dwa jabłuszka, w jabłuszku pierwszym pajac, przy drugim kaczuszka. Pajac biały jest jak piekarz, mąkę ma na brodzie, a kaczuszka złota jakby kąpała się w miodzie. Choinka, choinka, wesoła choinka, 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 wesoła. Pod mamą woła Krysia, jak ten pajac skacze, a co słyszysz, mówi mama, jak kaczuszka płacze. Pajac skacze, kaczka płacze, posłuchajcie sami, a zajączek tuż, tuż obok, rusza wąsikami. Choinka, choinka, wesoła choinka, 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 wesoła. Będą sanie dzwonki dzwonią, płatki śniegu z wichrem gonią, a Mikołaj uśmiechnięty w worku wiezie nam prezenty. Orzepienie dla fryzjera, dla ślimaka kilo sera, a dla drobnych ma kapustę, a dla chudych mleko tłuste. Będą sanie dzwonki dzwonią, płatki śniegu z wichrem gonią, a Mikołaj uśmiechnięty w worku wiezie nam prezenty. Okulary ma dla babci, a dla dziadka parę kapci, a Dla taty marchewki, a dla mamy do ust kredki. Te dzwonki dzwonią, płatki śniegu z wichrem gonią, a Mikołaj uśmiechnięty w worku wiezie nam prezenty. Dla dobrego ma cukierka, a dla złego łuska wielka. Grzecznym dzieciom da prezenty, kocha nas Mikołaj Święty. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Co się narodził tej nocy, byś nas wybaw z czarta mocy. Co się narodził tej nocy, byś nas wybaw z czarta mocy. Lulaj se Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulaj se Jezuniu, lulaj se, a ty go
Chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować i Paniom za przygotowanie, i Wam, i rodzicom za przygotowanie dzieci, ale dzisiaj jest taka dobra okazja, aby Emilko Tobie pięknie podziękować, ponieważ nie miałam okazji podziękować Tobie za zajęcie pierwszego miejsca w powiatowym konkursie piosenki właśnie patriotycznej. I chciałabym coś Tobie wręczyć i podziękować. Bardzo, bardzo serdecznie gratuluję i życzę Ci wielu, wielu sukcesów, takich pogodnych, radosnych, rodzinnych tych świąt, aby Państwu się naprawdę ten klimat i ta atmosfera udzieliła na cały, cały następny rok, czyli takich samych dobrych zdarzeń, no i przede wszystkim zdrowia i zadowolenia i sukcesów z naszych dzieci. Dziękuję i wszystkiego dobrego. I jeszcze pragnę podziękować, no już wykorzystam swój głos, rodzicom, którzy wzięli udział w kolędowaniu. Była grupa rodziców, która się bardzo zaangażowała. Ileś razy się spotykaliśmy,
Kiedy będzie piosenka?
odbywały się w przedszkolu próby i to późnym wieczorem. Tym, którzy występowali, bardzo, bardzo dziękuję, a te osoby, które musiały mieć więcej obowiązków w domu, to dziękuję za wyrozumiałość.